Z pięć procent na telefonie i się boję, że mi się nie rozładuje w środku live'a. Dobra, git. Ym, czekajcie, bo ktoś tam pisał, że konkurs. To najpierw chcecie konkurs, czy jakby pokazanie twarzy? Jakby zależy już, ym, jaka ilość osób będzie chciała. Ym, dobra. Pokazuję. Trzy, dwa, jeden. Okej, pokazałam. Ym, zaraz wam jeszcze pokażę. Dobra. Już wam pokazuję, tylko muszę właśnie... Dobra. Jestem. Tak, jestem kidem. Okej, możecie mnie wyzywać. Dziewięć, nie siedem. Nie, dziewięć mam. Za osiem dni, za osiem miesięcy i osiem dni dziesięć. Tak, matma. Okej, nazywajcie mnie kidem. Spoko. Mnie to jakby nie obchodzi. Możecie mi zgłaszać live'a. Ym, no widzicie, jakby ym, są osoby, które mają pięć, cztery czy nawet trzy, dwa lata. Ym, jakoś mogą prowadzić TikToka. Jakby kidów się nazywa od pięciu do pięt-, do trzynastu lat, a jak ktoś ma, nie wiem, z dziesięć, to już jest jakby normalny. To ja tego nie rozumiem. Że jak ktoś ma o... Ale chodzi mi o to, że rodzice niektórzy nagrywają. Okej, konkurs chcecie? To zaraz zrobię konkurs. Mhm. Możecie, jak chcecie, jakieś pytanka, bo mam trochę czasu w sumie.